Witam serdecznie. Dziś gościmy w murach naszej szkoły naszego absolwenta, pana Dariusza Dejnakowskiego.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Panie Darku, jak to się stało, że pięć lat temu stał się pan uczniem naszej szkoły?
To jest bardzo dobre pytanie. Od małego dziecka interesuję się cukiernictwem i zdrową żywnością, a ta szkoła wiedziałem, że pozwoli mi połączyć te dwa zawody, technika technologii żywności i cukiernika, i że będę mógł kontynuować jakby swoją naukę i poznawać dalej swoją pasję w danych zawodach. Dlatego wybrałem naszą szkołę.
Jak pan wspomina czas spędzony w spożywczaku?
Czas spożywczaków wspominam bardzo dobrze. Poznałem tu wiele przesympatycznych osób, nauczycieli, którzy pomagają, starają się jak najbardziej tutaj nauczyć nas wiele nowych rzeczy, których nie nauczymy tak naprawdę się w jakiejś innej szkole. Chodzi mi tu o przedmioty przede wszystkim zawodowe. Dzięki tej szkole otrzymałem również stypendium marszałka województwa łódzkiego za najlepsze wyniki w przedmiotach zawodowych, jak i również tutaj wraz z koleżanką mogę się pochwalić, że zdobyliśmy mistrzostwa uczniów szkół cukierniczych exposweet dwa tysiące dwadzieścia. Zdobyłem to właśnie z Natalią Pieterą, którą bardzo serdecznie pozdrawiam.
Czym się pan teraz zajmuje?
Aktualnie studiuję na Uniwersytecie Medycznym w Łodzi na kierunku ratownictwo medyczne, jak i również pomagam zwalczać skutki epidemii COVID dziewiętnaście, pracując w klinice anestezjologii i intensywnej terapii w C K D. Równocześnie staram się o dofinansowanie na firmę, żeby założyć własną cukiernię, która będzie zajmowała się wyrobami nowoczesnymi, nowoczesnym cukiernictwem, monoporcjami i innymi wyrobami ciastkarskimi.
Dziękujemy panie Darku i zapraszamy na kolejne spotkanie. Jest pan oczywiście u nas bardzo mile widzianym gościem.
Również bardzo dziękuję Państwu za przesympatyczny wywiad. I ogólnie, tak dodając od siebie, chcę Wam bardzo polecić tą szkołę, ponieważ ta szkoła, nasza szkoła przede wszystkim właśnie daje duży wybór możliwości. Chcecie zostać cukiernikiem? Możecie przyjść tutaj. Chcecie zostać technikiem technologii żywności? Zapraszamy również tutaj. Również w tej szkole odbywają się inne zawody, które bardzo gorąco polecam. Ale równo, równocześnie szkoła jakby nie zamyka się na danych zawodach, możecie iść dalej, studiować na Politechnice Łódzkiej czy na właśnie Uniwersytecie Medycznym, tak jak ja. Z całego serca polecam. Pozdrawiam, cześć!